Koleżanki i koledzy, górnicy, wysłuchać najpierw expose, a później powiedzieć swoje. Piękne słowa padły, ale trzeba powiedzieć jedno, że w zakładach pracy tak nie ma, jak tutaj pięknie pani premier powiedziała. W zakładach pracy wprowadza się już sześciodniowy tydzień pracy. Sześciodniowy tydzień pracy, sobota jako dzień normalnej pracy. Przymusza się ludzi do nadgodzin, a młodzi nie mają pracy, młodzi wyjeżdżają za granicę. Tak nie może być, to jest skandal. Priorytetem jest praca dla młodych. Dzisiaj w majestacie prawa albo przeciwko prawu pracodawcy zatrudniają w górnictwie na umowach śmieciowych. Czy to jest dopuszczalne? Powiedzcie sami, czy to jest dopuszczalne? Nie możemy pozwolić, aby ostatni ruch związkowy, który został, który jest w górnictwie, został rozbity. I widzę, że nie będzie tego. Ten ruch się ostoi. Dlaczego? Dlatego, że mamy rację. Mamy rację i dlatego zwyciężymy. Szczęść Boże wszystkim!